Dzień dobry Państwu, jestem w Ocean City, Maryland. dwunastego lipca, piątek, wczoraj przyjechałem, dzisiaj już jadę z samochodem przez, przez miasto. No i chciałem pokazać e, tym wszystkim płaczkom, którzy mówią, że w Polsce takie temperatury ponad trzydzieści stopni, trzydzieści pięć, w tej chwili tu mamy temperaturę trzydzieści pięć stopni i to jest normalne, tu wszyscy w takiej temperaturze funkcjonują, nikt nic nie narzeka, wszystko jest normalnie, a do tego dochodzi trzydzieści pięć stopni jeszcze, no i o siedemnastej, o siedemnastej, siedemnasta piętnaście, trzydzieści pięć stopni, do tego dochodzi duszność, straszna duszność i tu nikt nic nie narzeka, to jest norm-, normalność. Jakby było czterdzieści, to wtedy no może trochę będą, też nie będą narzekać. Także tak to wygląda. E, tu jest w północnym Ocean City, bo w południowym to jest zapchane, zatłoczone, chociaż teraz, e, wszyscy ludzie są na plaży, dopiero będą wracać i będą jeść kolację. To na razie tyle, pa, pa, bye bye.